Witajcie Rozruszani. Dziś będziemy pracować mięśniami klatki piersiowej i pośladków. Rozruszamy tułów. Na początek stajemy jak zwykle prosto, stopy ustawione na szerokość bioder, równolegle do siebie. Kolana rozluźniamy. Pępek przyciągamy w kierunku kręgosłupa, wydłużamy klatkę piersiową i otwieramy. Krążymy jednym barkiem do tyłu i drugim barkiem do tyłu. Raz jednym barkiem, raz drugim. Raz jednym, raz drugim. I ostatni raz. Jeden bark, drugi bark. A teraz w przód. Jeden bark do przodu, drugi bark w przód. Jeden do przodu i drugi. Jeden bark, drugi bark i ostatni raz. Jeden bark i drugi. Zatrzymujemy barki i powolutku będziemy barkami krążyć do tyłu. Najpierw przód, góra, tył i zatrzymujemy w dole barki. Pracujemy głową. Broda do klatki piersiowej, wracamy. Broda do sufitu, wracamy. Do klatki piersiowej, wracamy. Do sufitu, wracamy. I ostatni raz. Broda do klatki piersiowej, broda do sufitu. I pracujemy na boki. Głowa w jedną stronę, głowa w drugą stronę. Raz jedna, wracamy, druga, wracamy. I ostatni raz. Jedna strona, druga strona. Patrzymy na wprost. Wdech, unosimy ręce do góry. Wydech, opuszczamy. Wdech, góra. Wydech, opuszczamy. Wdech, góra. Wydech, opuszczamy. Wdech, góra. Wydech, opuszczamy. I ostatni wdech i wydech. Stoimy prosto. Dolny brzuch podciągnięty, klatka piersiowa otwarta. Będziemy pracować rękami. Bierzemy wdech, a z wydechem ręce przed siebie wyciągamy. Wdech, wracamy. Wydech, ręce przód. Wdech. Wydech, ręce przód. I wdech. Wydech, ręce przód. Wdech. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Wydech i wdech. I ostatni wydech i wdech. Opuszczamy ręce. Teraz będziemy krążyć ramionami. Raz jedną ręką, raz drugą. Bierzemy wdech i rękę jedną unosimy do góry, przenosimy do tyłu i krążymy. Spokojnie oddychamy. Staramy się, żeby ręka przechodziła jak najbliżej ucha. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Wydech i wdech. I ostatni raz krążymy do tyłu i opuszczamy. Druga ręka. Bierzemy wdech, z wydechem przenosimy do tyłu. Wdech, wydech.
Wdech, wydech. Nie spieszymy się. Staramy się dokładnie pracować. Rękę przenosić jak najbliżej ucha. Ciało wyprostowane. I ostatni raz ręka do tyłu. I zmiana ręki, zmiana kierunku. Będziemy krążyć do przodu, więc rękę przenosimy do tyłu i od tyłu do przodu. Od tyłu w przód. Do przodu. Przód. Wdech, wydech. Pracujemy. I ostatni raz do przodu i wracamy. Druga ręka. Bierzemy wdech, przenosimy rękę do tyłu i w przód. Krążymy w przód. Spokojnie oddychamy. I ostatni raz. Ręka do przodu i opuszczamy. Teraz unosimy do góry jedną piętę, opuszczamy. Drugą piętę, opuszczamy. I jeszcze raz jedną, jeszcze raz drugą. I będziemy teraz unosić się na palce. Całe ciało wyprostowane. Musimy utrzymać pion. Dolny brzuch podciągnięty, klatka piersiowa otwarta. Bierzemy wdech. Z wydechem unosimy się na palce do góry. Wdech opuszczamy. Wydech góra. Wdech wracamy. Wydech góra. Wdech wracamy. Staramy się u góry na, zatrzymać na chwilkę. A jeżeli dobrze się czujemy, to dodamy pracę rąk. Wdech do góry i ręce też góra. Wydech wracamy. Góra i wdech. Wydech góra, wdech wracamy. Wydech góra, wdech wracamy. I ostatni raz. Góra i wracamy. Teraz troszeczkę szerzej stopy sobie ustawimy, ale cały czas równolegle do siebie. Przysiady. Będziemy biodra przenosić w tył i dół. Plecy wyprostowane. Bierzemy wdech. Z wydechem biodra do tyłu i w dół. Wdech wracamy. Wydech dół. Wdech wracamy. Wydech dół. Wdech wracamy. Wydech dół. Wdech wracamy. Wydech dół i wdech. Wydech dół i wdech. Wydech. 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 I ostatni raz. Wydech i wracamy. Łączymy pięty, palce, pięty. Przechodzimy na brzeg maty. I teraz plecy wyprostowane, dolny brzuch podciągnięty. Za chwileczkę opuścimy plecy w dół, plecy wyprostowane. Zegniemy się tylko w stawach biodrowych, a więc proste plecy. Opuszczamy do dołu. Kiedy będziemy już plecy mieć równolegle nad matą, to je rozluźniamy, kolana uginamy i przechodzimy do klęku podpartego.
Stopy leżą płasko. Kolana mamy ułożone pod biodrami, nie za blisko ciała, nie za daleko. A dłonie mamy ułożone pod barkami, też pionowo pod barkami. Teraz koci grzbiet. Plecy wypychamy do góry do sufitu. Głowa się chowa, biodra się chowają. I plecy w drugą stronę do maty. Głowa góra, biodra góra. Plecy do sufitu. Plecy do maty. Plecy do sufitu. Głowa się chowa, biodra się chowają. Plecy do maty. Głowa góra, biodra góra. Plecy do sufitu. Plecy do maty. Spokojnie oddychamy. Plecy do maty. I ostatni raz. Plecy do sufitu. Plecy do maty. I wyrównujemy plecy. Jesteśmy nadal w klęku podpartym. Teraz jedną nogę wysuwamy do tyłu. Dolny brzuch podciągnięty. Będziemy nogę unosić do góry. Bierzemy wdech i z wydechem noga góra. Wdech wracamy. Noga góra do wysokości biodra i wracamy. Wydech góra, wdech wracamy. Wydech góra, wdech wracamy i ostatni raz. Wydech góra, wdech wracamy. Za chwileczkę uniesiemy nogę i wyciągniemy do przodu przeciwną rękę. Dolny brzuch jest podciągnięty. Mięśnie brzucha stabilizują nam sylwetkę. Bierzemy wdech. Z wydechem unosimy nogę do góry. Wdech, wyciągamy przeciwną rękę. Chowamy rękę i nogę opuszczamy. Ta sama noga do góry. Wyciągamy przeciwną rękę, wydłużamy rękę, nogę, wraca ręka, wraca noga. Noga góra, ręka przód, wydłużamy rękę, nogę, wraca ręka, wraca noga. Noga góra, ręka przód, wraca ręka, wraca noga. Noga góra, ręka przód, wydłużamy rękę, nogę, opuszczamy rękę i nogę. I ostatni raz, noga góra, ręka do przodu, opuszczamy rękę, opuszczamy nogę, uginamy nogę w kolanie, kolano wraca na matę. Druga noga. Wysuwamy nogę do tyłu, na razie będziemy ją tylko unosić. Dolny brzuch podciągnięty. Bierzemy wdech, z wydechem noga góra. Wdech wracamy. Wydech góra, nie wysoko, do wysokości bioder. Wydech góra, dół. I ostatni raz. Góra, dół. I teraz noga i ręka. Unosimy nogę do góry, wyciągamy przeciwną rękę. Opuszczamy rękę, opuszczamy nogę. Noga góra, ręka do przodu. Opuszczamy rękę, opuszczamy nogę. Noga góra, ręka do przodu. Opuszczamy rękę, opuszczamy nogę. Noga do góry, ręka do przodu. Opuszczamy rękę, opuszczamy nogę. Noga do góry, ręka do przodu.
Opuszczamy rękę, opuszczamy nogę. I ostatni raz. Noga góra, ręka do przodu. Wydłużamy rękę, nogę i opuszczamy rękę, nogę. Kolano wraca na matę, a my w miejsce dłoni układamy teraz łokcie. Dłonie sobie leżą spokojnie na macie, wyprostowane, a my wysuwamy do tyłu jedną nogę, będziemy ją unosić do góry. Dolny brzuch podciągnięty. Bierzemy wdech, z wydechem noga góra, wracamy. Wydech góra, wdech powrót, wydech góra, wdech powrót, wydech góra, wdech powrót. Dolny brzuch jest podciągnięty, mięśnie brzucha stabilizują nam pozycję. Wydech góra i wdech. Góra, dół, góra, dół. I ostatni raz unosimy nogę, opuszczamy, kolano wraca na matę. Druga noga. Wysuwamy ją do tyłu, dolny brzuch jest podciągnięty, bierzemy wdech, wydech, noga do góry, wdech, wracamy, wydech, góra, wdech, wracamy, wydech, góra, wdech, powrót, wydech, góra, wdech, powrót, wydech, góra i wdech, wydech, góra i wdech, wydech, góra i wdech, wydech, góra, wdech i ostatni raz góra, dół. Uginamy nogę w kolanie, kolano wraca na matę, a my powolutku przechodzimy do siadu. Siadamy prosto, nogi sobie układamy szeroko. Można umieścić się lekko na rękach, żeby poprawić sobie pośladki, przesunąć je do tyłu, żeby bardzo wygodnie usadzić się na pośladkach. Plecy wyprostowane, szczególnie dolne plecy. Klatka piersiowa otwarta, nie zamyka się. Jedną nogę uginamy w kolanie i układamy stopę blisko uda drugiej nogi. Plecy wyprostowane, klatka piersiowa otwarta, zadzieramy palce długiej nogi. I spokojnie oddychamy. Tylko siedzimy, nic nie robimy. Spokojny wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Cały czas pilnujemy pleców, żeby były proste. I powolutku rozluźniamy stopę, wyciągamy nogę ugiętą i zamieniamy nogi. Drugą nogę uginamy w kolanie, stopę układamy blisko uda. Prostujemy plecy, szczególnie dolne. Otwieramy klatkę piersiową, zadzieramy palce stopy nogi wyprostowanej. I takie wyprostowane siedzimy. Wdech i wydech.
Chwilka odpoczynku, spokojny oddech. I rozluźniamy ciało, rozluźniamy stopę. Wyciągamy nogę powolutku. Upartego uginamy nogi w kolanach. Przechodzimy do klęku podpartego. Zadzieramy palce stóp. Przechodzimy na stopy. I powoli biodra do góry i krąg po kręgu cały kręgosłup rozwijamy. Stajemy prosto, poprawiamy koszulki, poprawiamy fryzurki. I teraz ręce przenosimy do tyłu, splatamy, odwracamy, prostujemy w łokciach i staramy się jak najbardziej wyciągnąć ręce w tył. Wyciągamy, rozciągamy mięśnie ramion i klatki piersiowej. Spokojnie oddychamy. Jeżeli nie uda nam się wyprostować rąk w łokciach, to się nie przejmujemy, robimy tyle, ile możemy. Powoli uginamy ręce, rozplatamy, przenosimy do przodu. Splatamy z przodu, odwijamy i rozciągamy. Spokojnie oddychamy. Rozplatamy ręce, opuszczamy. I stajemy teraz, tak jak na początku, stopy na szerokość bioder, dolny brzuch podciągnięty, klatka piersiowa otwarta. Wdech, unosimy ręce do góry. Wydech, opuszczamy. Wdech, unosimy ręce do góry. Wydech, opuszczamy. I ostatni raz. Wdech, łączymy dłonie, opuszczamy. Dziękuję bardzo.